Z brązowymi medalami zakończyli rozgrywki o drużynowe Mistrzostwo Polski żużlowcy Włókniarza Częstochowa. Podopieczni Grzegorza Dzikowskiego w ostatnim spotkaniu w tym sezonie pokonali na własnym torze Polonię Bydgoszcz pięćdziesiąt trzy do trzydziestu siedmiu. W szeregach gospodarzy na pochwałę zasłużyła cała drużyna. Najwięcej punktów zdobył Nicki Pedersen dwanaście, Tomasz Gapiński, Lee Richardson i Greg Hancock po dziewięć, Tai Woffinden osiem, Sławomir Drabik pięć, a Borys Miturski jeden. Częstochowianie w Bydgoszczy przegrali dwoma punktami. Mecz w Częstochowie był formalnością, gdyż większość kibiców stawiała biało-zielonych w roli faworyta.
Yeah, you know, I'm happy, but I think we could have had gold, you know. It was um, shame we, we didn't get that extra point when we were against Leszno, but yeah, you know, everybody's happy. Um, yeah, I think we had a team that we could have gone all the way with, but ah, Speedway, so yeah, we're all happy, and uh, yeah, that's the end.
W drużynie Polonii Bydgoszcz jedenaście punktów zdobył Andreas Jonsson, Antonio Lindbäck dziewięć, natomiast schorowany Emil Sajfutdinow tylko osiem. Większość kibiców w Częstochowie liczyła, że ich drużyna awansuje do finału drużynowych Mistrzostw Polski. Jednak sami zawodnicy podkreślają, że należy cieszyć się z brązowego medalu, gdyż był to bardzo ciężki sezon.
Bydgoszcz z meczu na mecz coraz lepiej jeździła i u siebie tym bardziej, wiadomo, u siebie, no, wyjazdy coraz bardziej atakowała, robiła dobry wynik, także zdecydowanie nie było tak łatwo.
Dla aktualnego indywidualnego mistrza świata Nickiego Pedersena jest to pierwszy medal zdobyty w rozgrywkach ligowych w Polsce.
I'm not a cheap rider, and I'm not expensive, but as all clubs know and the fans, you know, I'm, I'm scoring the decent points as I have to all the time, and, and that's why they like me.
Yeah, you know, it's been great for me. I've had I've had a good time, and I've uh, I've scored some points, so I'm really happy, you know, and uh, I've still got a lot. I think I've got another ten meetings to go in, in England, so I'm still pretty busy.
Na relację z meczu pomiędzy Włókniarzem Częstochowa a Polonią Bydgoszcz zapraszamy w środę o godzinie osiemnastej trzydzieści.